Dzień dobry, dzień dobry. Cześć. Cześć, witam Ciebie. Hej, ho. Wczoraj rozmawialiśmy, moi drodzy, na tym samym kanale, na kanale YouTube Ludzie Sukcesu albo Inny Wymiar Sukcesu na aplikacjach, na tym podcaście Słowo Miłości na Dziś. Rozmawialiśmy na temat, że jesteś, nie bądź wszystko wiedzący. I w związku z tym chciałabym Wam coś powiedzieć, ponieważ w piątek podjęłam decyzję. Zbieram się z tą decyzją już jakiś czas i mówiłam Wam o tym też już w podcastach, żebyście najlepszą inwestycją, jaką możesz zrobić, to jest inwestycja w Twój rozwój, w rozwój Twojej firmy, w rozwój samego siebie przede wszystkim. Jeżeli nie masz firmy albo nie masz pieniędzy na inwestowanie jakichś pieniędzy w coś, żeby one Ci przynosiły, zainwestuj w siebie. Kup sobie książki, kup sobie kursy, kup sobie szkolenie, idź na konsultacje, zacznij coś robić ze sobą. To będzie najlepsze, co możesz zrobić. Mówiliśmy już o tym. I ja jeszcze raz to przypomnę. To jest najlepsza inwestycja, jaką możesz zrobić, jeżeli nie masz dużych środków. Inwestuj w siebie. I potem przyniesie to owoce, ponieważ kiedy ty zainwestujesz w siebie, zaczną zmieniać się okoliczności, ludzie i sposoby, w jaki możesz zarabiać. Pamiętaj, że Bóg też pomaga w tym. Naprawdę Bóg jest niesamowity i fragment, który mówi, ja go uwielbiam, kiedy Jezus powiedział, ja przyszedłem po to, aby moje owce miały życie i miały je w obfitości. Obfitość to jest to, że ty masz, ja mam szklankę wody, ale ja nie mam tej szklanki pół ani 3/4, ani nawet 1/3. Ja mam tej wody tyle, że ona mi się wylewa i ja mam jej obficie, że ona mi się wylewa i mogę się podzielić z tobą, z Małgosią, Marzenką, sąsiadem, z Michałkiem i jeszcze z innymi. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że ta inwestycja w siebie jest najlepsza, co możesz zrobić, ponieważ rozwój osobisty da Ci zwrot w każdym potem aspekcie z Twojego życia. Rozwój duchowy przyniesie jeszcze większe korzyści i ogromny zwrot, ponieważ jak idziesz z Bogiem, to On prowadzi Ciebie i daje Ci taką mądrość w biznesie również, jakiej wcześniej jakby nie widziałeś. I uwaga, i Ty też, jak masz firmę swoją, nie idziesz z tym ciężarem sam i nie idziesz sama, bo oddajesz pewne rzeczy Bogu i jest Ci łatwiej iść. I On też otwiera różne drzwi, pomaga w różnych rzeczach, to jest niesamowite. Ale chciałam powiedzieć o tym, jeżeli macie ochotę, kupcie sobie książkę. Jedną, drugą. Na sklepie macie poniżej linki do sklepu ludziesukcesu.com. Zajrzyjcie, zobaczcie, jakie są webinary, szkolenia, warsztaty. Nie, warsztatów nie ma jeszcze. Konsultacje, zapraszam, tak, Was. I powiem Wam, właśnie dzisiaj chciałam też powiedzieć o tym, że jakby przychodzą do mnie coraz bardziej, i ja to widzę po moich klientach, coraz bardziej wartościowi ludzie, którzy na konsultacje. Wydaje mi się, dlatego, że ja staję się też inna i to jest naprawdę niesamowite, ponieważ mam naprawdę różnych klientów i mam klientów ze świata, <laughs> więc nie tylko z Polski, ale z Europy i jeszcze z Ameryki. I to są kobiety i mężczyźni, którzy pracują na etacie, są przedsiębiorcami, dyrektorami, mają swoje firmy albo pracują gdzieś na stanowiskach, albo sami wychowują dzieci, a mimo wszystko chcą się rozwijać. I mam przykład jednej klientki, która przyszła do mnie w tamtym roku, gdzie podziwiam, tak, to jest przepiękny przykład ogromnej przemiany, gdzie kobieta sama wychowująca dzieci, nie mająca dużo pieniążków, przyszła i odmieniła swoje życie, nie dzięki mnie oczywiście, tylko dzięki Bogu, ale ja byłam tą osobą, która pokazała pewne drogi, jakimi może pójść i co może zrobić, i to ją otworzyło. Bóg otwierał jej serce, ja byłam takim przekaźnikiem Jego słów, Jego rzeczy i teraz, uwaga, ona jest, a zmieniła całkowicie swoje życie. To jest przepiękne, jak życie tej rodziny w ogóle się odmieniło i chwała Bogu za to, naprawdę. Jeżeli mnie słuchacie, to ja Was serdecznie pozdrawiam i raduje się moje serce, musicie wiedzieć o tym. Ale to jest coś niesamowitego i czasami spotykam takich ludzi, którzy przychodzą do mnie, wtedy ja w inny sposób im pomagam i to zostaje już i widzę, jaki progres jest w nich i w ich życiu. To jest najpiękniejsze. Ale chciałam Ci powiedzieć, że w moim życiu też jest ogromny progres. I zaraz będzie podsumowanie, jakby podsumuję ten rok i zrobię sobie już dzisiaj nawet w nocy się obudziłam o 5:00, nie mogłam spać, więc liczyłam sobie na kalkulatorze różne rzeczy, wymyślałam różne rzeczy i to było niesamowite.
Ale w piątek podjęłam decyzję taką biznesową, z którą się biłam z myślami już od jakiegoś czasu i w piątek podjęłam tą decyzję i postawiłam kropkę nad i. I najpiękniejsze jest to, że ja wcześniej rozmawiałam z Bogiem o tym, żeby pokierował to, co robię i w jaki sposób robię, żebyśmy ruszyli jeszcze na głębsze wody i dalej, żebyśmy mogli docierać do większej grupy ludzi i podjęłam decyzję, to będzie mnie kosztowało dużo. <laughs> Dużo pieniążków. To jest inwestycja i ja będę się uczyć od osób, które są ekspertami w pewnych dziedzinach, w których ja nie jestem. I wczoraj mówiliśmy na temat właśnie nie bądź wszystko wiedzący. I ja nie jestem. I muszę zapłacić też cenę za to, żeby się dowiedzieć, jak robić pewne rzeczy, ponieważ ktoś jest lepszy ode mnie w tym temacie. A ja na przykład jestem dobra w temacie w pomaganiu ludziom w sprawach życiowych, rozwoju biznesu czy rozwoju siebie, ale w takich aspektach, w których ja potrzebowałam, podjęłam decyzję i myślałam, że będę odpoczywać, <laughs> a ja niestety będę się uczyć, ale nie niestety jakby negatywnym skutkiem tego, tylko stety, że jestem podekscytowana tym, co przyniesie kolejny rok i jak mocno się rozwinie cały ten projekt i do ilu osób dotrzemy i jak wiele ludzkich żyć i ludzkich serc zmieni się przez to. Boże, to jest tak wspaniałe. To była trudna decyzja dla mnie, ale mówię, tak, to jest to. Dawno nie wydałam takiej sumy na to, żeby mieć kontakt bezpośredni, czyli tak jak właśnie wy do mnie przychodzicie na konsultacje, więc też ja będę mogła konsultować pewne rzeczy i uczyć się. Ale wierzę, że to pójdzie w bardzo dobrą stronę, ponieważ to nie mój biznes, tylko Boga. <laughs> Więc niech działa, a ja wykonuję po prostu to, co mam robić i jestem bardzo z tego też zadowolona, dlatego że najpiękniejsze, co może być naprawdę, i ja to powtarzam i dzisiaj o tym mówiłam, aż mi się łza zakręciła, jak wiem i widzę, że wasze życie się zmienia. I zmienia się wasza rodzina i wy. I jak potem wy idziecie w świat i jesteście tym takim światłem dla innych.
Jesteście liderami, jesteście osobami, od których inni chcą brać przykład, chcą się dowiadywać, skąd wy macie taki spokój, nie wiem, skąd macie takie poczucie humoru, dlaczego tacy jesteście. Oni widzą wasze efekty, wasze owoce i chcą tego samego. To jest najpiękniejsze, co może być. I ja jestem mega wdzięczna, że mogę być tego częścią. I cieszę się, że ty jesteś tego częścią. Jeżeli słuchasz tego i twoje życie się zmienia i że przeczytałeś moje książki, być może spotkaliśmy się na konsultacjach, być może jakiegoś szkolenia słuchałeś. Jestem mega wdzięczna, naprawdę. Tak, inwestujcie w siebie. Inwestujcie w siebie, ponieważ to jest najlepsze, co możecie zrobić. Taka inwestycja zawsze się zwróci z nawiązką. A jeżeli jest to jeszcze coś, co będzie zmieniało życie innych w jakikolwiek sposób, jakaś usługa, jakieś rzeczy, które robisz, nawet jeżeli pracujesz na etacie, ale ty pracujesz, ale świecisz mimo wszystko. Ludzie patrzą na ciebie i najpierw są zazdrośni, a potem jakby chcą być taka jak ty albo taki jak ty, dlatego że oni widzą w tobie coś, czego sami nie mają i czego nie ma świat. To jest fenomenalne. Kochani, ja Was ściskam. Bardzo mocno Was pozdrawiam i życzę Wam dobrego dnia, popołudnia, nocy, wieczoru, bez względu na to, kiedy tego słuchacie, gdzie tego słuchacie i na czym tego słuchacie. Do usłyszenia, do zobaczenia, hej!